Kurwa, ma... Co się kurwa dzieje? O ja pierdolę! O, fuck. Kurwa mać, ja pierdolę, ty, co tu się dzieje? O ja pierdolę, ty. Kurwa. Taka impra wczoraj to była? W pizdu, kurwa. Cholera, ty. O kurwa, ja nic nie pamiętam, ty, ja pierdolę. O kurwa, ty, dobra, ja wam obiecałem, że przestaję pić, kurwa. Zero pamięci, syf jak skurwysyn. Nie wiem, co tu się działo, czemu ja, kurwa, obudziłem się, kurwa, na podłodze. To kurwy, ty, która jest godzina? Ty, ja wczoraj jeszcze gotowałem, do kurwy? Ale talerze, ty, umyłem wszystko w pizdu. Siódma dwadzieścia siedem, kurwa, w nocy, ty. Ale gigant. Dobra, posłuchajcie, kurde, ja rzucam picie. Jak wam obiecałem, rzucam picie, kurde, nie? Teraz mówię serio. Rzucam picie, kurde. Patol T V. Jak rzucić picie, kurwa, bo to nie, to nie jest normalne, to nie jest normalne. Nie, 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 nie. Kurwa, kac gigant, Jezuńku, jak mnie męczy. O, mnie kac męczy. Oj, to na kaca byłoby piękne. Na kaca to by byłoby. Na kaca to byłoby piękne, ale nie. Jak rzucić, cholera. Jak rzucić, kurde, picie. Rzucamy picie. Rzucamy picie. Rzucamy picie. Rzucamy, kurwa, picie do cholery. Tyle wódki się wylało, ale... Ale rzucam picie. Rzucam picie, jak obiecałem. Kurde. Jakieś urojenia, ale dobra, słuchajcie, kurde. Kurwa, no. Jak tu rzucić picie, kiedy jest tyle piwa, kurwa? Nie, obiecałem, rzucam picie. Obiecałem wam. Obiecałem wam, że rzucam picie. Siedź tu, chamie, bo rozpierdolę. Jak spadniesz, to zajebie, kurwa. Patol T V jest zawsze wulgarnie. Więc co? Na żywo jak to wylewam. Rzucam picie, kurwa, rzucam picie. O kurwa, koks gigant, do cholery jasnej. Więc macie na żywo, jak rzucam picie. Wylewam piwo do mojego ryja, kurwa, w pizdu. Rzucać picie? <laughs> Ho, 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 kurwa. A, nicha, w pizdu, kurwa.
Tak się rzuca picie. Patol T V wypierdalać!